Siema, dzisiaj jestem w takim miejscu Kamionka Rybnica Leśna. Jestem właśnie tutaj przy schronisku Andrzejówka. Andrzejówka. No i będę się kierował tu takim szlakiem, żeby troszkę tutaj pozwiedzać te góry. Może uda mi się dojść na czeską stronę. No zobaczymy. Tutaj przy Andrzejówce też można się rozłożyć. Widzę tutaj kempingi, jakieś namioty. Fajnie, fajnie. No pogoda troszeczkę nie bardzo, ale liczę, że później wyjdzie jakieś słońce. Ścieżki edukacyjne. Tutaj widzę, że zachęcają. Jest wszystko oznakowane, gdzie, co i jak. Zaraz sobie tutaj znajdę jakiś fajny szlak i pochodzę. Postanowiłem sobie obejść te góry z prawej strony. Kieruję się szlakiem na ruiny wieży zamku Radosno. Coś takiego. No to powinno być spoko. No to dobrze, dobrze. Dobrze wam mówiłem, że właśnie tak. Nieźle, nieźle, nieźle. No to dobra. To zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Już mi się podoba, klimacik się zrobił. Niezła ścieżka. No tak sobie wymyśliłem właśnie, żeby sobie tam te całe góry, które tam są, obejść. A jakie to góry? <laughs> To góry kamienne. No i powiem wam jeszcze, że najwyższym szczytem tych gór kamiennych jest Waligóra. Bo też zamierzam tam się udać. Ale to jest fajnie. Ja. Idzie teraz. Mapa pokazała, że tędy. Rzeczywiście coś tam się przebija, jakaś wieża. Rzeczywiście jest tam coś.
O. Także tędy można sobie wejść. O. Jo. Nieźle, nieźle.
No tak, bo to. No i będą musieli sobie tu jakoś poradzić z tym. Zresztą ktokolwiek by to nie robił, tak? No. Natomiast no wiadomo, że jak tą siatkę, bo to z tej strony, to wie pan, to te kamienie przecież to jest takie gęsty, że...
No Ciężko tak to objąć. Jo. Ale tu jest fajnie. Dookoła można sobie obejść.
Wybudujesz konstrukcję kolejną, żeby do góry było.
O. Już troszeczkę pochodziłem w kółko, ale odnalazłem już swój żółty szlak. Tutaj na dół. No to idę dalej. Jak to w górach pogoda zmienna jest, troszkę wieje, troszkę słońca. No także już byłem na tych ruinach tej wieży, ale właśnie tam przy okazji spotkałem leśników. No oni właśnie się zastanawiali, czy właśnie nie zamknąć tej wieży, bo tu już taka ruina. Sypie się tam te kamole na głowę ludziom. Ja nie wiem, czy to kamole. Ale bez kitu kamole mi się tak sypią. O, dobra, jest. Chyba tutaj w prawo teraz. Chyba się droga zawaliła. Dobra, trzeba jakoś to obejść dookoła. Trzeba uważać. <laughs> O, aby tylko żółtym się kierować. Bardzo dobrze. Super. O, nawet widzę tutaj słoneczko się przebija. Pokażę wam, gdzie jestem. Patrzcie tu. Mieroszowski szlak dzika. Nie no. Dobre, dobre. Takie widoczki tu są. <laughs> No to nieźle. Na takich szlakach bardzo często są właśnie jakieś takie miejsca, gdzie można sobie usiąść, ale powiem wam, przede mną jeszcze długa droga, bo zamiast wchodzić na górę, to ja tylko schodziłem na dół. Ech, dobra. Trzeba się posilić, usiąść, coś sobie zjeść. Później ruszam dalej w drogę. Też znalazłem jakąś taką ławeczkę fajną, żeby wam to pokazać. O, coś takiego. No to odpocząłem. To można iść dalej, nie? Teraz będę kierował się Przez góry i szczyty. Szukam czarnego szlaku prosto na Przełęcz Sokołowską. Coś takiego. A jak tam będę, to wam powiem. <laughs> Co to za przełęcz. No i na ta przełęcz to już jest, no tam już jest granica z Czechami. Więc powinno być ciekawie. Także mam za sobą już jakieś może ponad 4 km. Dopiero początek całej tutaj mojej podróży. A tak zaciekawiony chciałem podejść, zobaczyć, co to jest. Cerkiew prawosławna. Spoko, spoko. Tutaj widzę jakiś mostek, a jak tu jestem, to już przejdę się mostkiem. Elegancko. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie tu. PKS Kamienna Góra, to chyba jakiś zabytek. Dobra. Lecimy dalej, bo przede mną jeszcze długa droga. Na razie natrafiłem na takie trochę małe przeszkody. Bo jest wycinka drzewa. No a powiem wam, przygoda niezła, no ale czego się spodziewać po czarnym szlaku. Myślałem, że będzie jakiś lejtowny. O, fajnie, że wieje. Super. <laughs> Pewno słychać, jak tam wycinają. Elegancko. Jeszcze kawałek. W końcu doszedłem. Myślałem, że będzie gorzej. Tak nie było źle. Teraz kieruję się w lewo. Także ja już jestem praktycznie na granicy. A teraz w lewo i na ten szpiczak. Mam nadzieję, że też trochę będę po górach jeszcze pochodzę, bo tu jest w tych górach kamiennych jest dużo takich fajnych szczytów. No i przede mną jeszcze 3,5 km na ten szpiczak. A potem już jak będę wracał, to właśnie zaliczę Waligórę. Czyli tutaj na wyższy szczyt tych gór kamiennych. No i tyle. Elegancko. Dobra, to lecimy dalej.
<laughs> Wiem, że jeszcze przede mną fajne widoczki będą. Jestem na wysokości 725, a wspinam się cały czas do góry. Proszę bardzo, z jednej strony P, jak Polska, a z drugiej strony jest C, jak Czechy. Właśnie dotarłem na pierwszy ze szczytów. Nazywa się Kozi Róg 783. I z tego co widzę, to chyba pierwsze miejsce. O, to sobie wejdźmy. A tak. Pierwsze miejsce. Już jakieś widoczki są fajne. Nieźle, nieźle. Fajny szlak. Naprawdę. No i wiadomo, słońce wyszło, tak jak mówiłem, że się rozpogodzi. Co nie? Że tam jest dzikowiec. Wieża widokowa. Nieźle, nieźle. Tutaj widać kolejny ze szczytów Kozina 796. Kieruję się cały czas teraz zielonym szlakiem. Cały czas na dół. Naprawdę bardzo fajna, przyjemna tutaj ścieżka. Znaczy no szlak tutaj fajny prowadzi właśnie. Powiem wam. Jest szlak elegancko. I oczywiście droga pod górę. No już troszkę mam kilometrów za sobą. Myślę, że tak z 7. Już siódemeczka już gdzieś tak jest.
Fajnie, że pogoda się poprawiła. Jest naprawdę przyjemnie. Niezły chill out. O, kolejny szczyt. Kopica 803. Aha, co ja widzę? Jest. Jest tutaj, żeś się schował. Mam cię. Właśnie tam zmierzam. Dokładnie tam. Na szpiczak. Ja tu już po czesku piszę. Nawet nieźle. A tu? Aha, to się dowiedziałem. Ja. Patrzcie tutaj. Co tutaj się dzieje? Bardzo. <laughs> Skromny odpoczynek. Siema, siema. Czyli przy ławce sobie nie usiądę, spoko. No to dobra. Robimy sobie przerwę. I później ciśniemy na szpiczak. Spoko, spoko. Dobra. Powiem wam, że tu już nawet nie patrzę na mapę, bo tak trochę tu zasięgu nie ma dla mnie. Jest. Ale podejrzewam, że muszę tym szlakiem tutaj się kierować, bo innego jakiegoś nie widzę. Widzę, że przede mną jest ten szpiczak, jest on tak. Jest, dobrze, dobrze. No, mam nadzieję, że dobrze tutaj trafiłem. <laughs> Czechy witają. Że sobie rower zostawił, poszedł na górę, nie ma sprawy. Też idę na górę. No fajnie się idzie, pod górę fajnie. Właśnie minąłem grupkę Czechów. Ale powiem wam, wejść na ten szpiczak nie jest tak łatwo. Troszkę sromo tu jest. O, jest drzewo prosto. No, i to jest takie nachylenie cały czas pod górkę. Super.
O, już jestem bliziutko. Zaraz dojdę na górę. No problemu. <laughs> Dobrze, dobrze. Lecimy, lecimy. Ha. Patrzcie tu. Pozor, pozor. A nie mówiłem, że dojdę? Patrzcie, to jest taka huśtaweczka. Można sobie... Ale tu widoczek jest elegancki. Naprawdę. Dobra. Idę na górę. Dobra, pora wejść na górę. Pokażę wam, jak tutaj się wchodzi. O, tędy, tędy. O. Fajna wieża, fajna. Trzeba takimi schodami. Takimi metalowymi schodami trzeba wejść na górę. Cały czas na górę. O. I wchodzimy na górę. Tak. Chodźcie, pokażę wam z góry całą panoramę. Jak to wygląda. Tam oczywiście wejść nie można, bo zamknięte, ale zobaczcie, tu taka panorama. A ja gdzieś przyszedłem stamtąd. Tu kawałek obszedłem. Tutaj te tereny. Ale popatrzcie tutaj, co tutaj się dzieje. O, tu już jest czeska strona. O, wieje, wieje. Naprawdę bardzo fajna wieża. Naprzeciwko mnie góry Sowie, Wielka Sowa. No, a tutaj po przeciwnej stronie jest Waligóra właśnie. No może też uda mi się tam wejść. Elegancko. No, także teraz już te chill out. Tutaj właśnie takim fajnym napojem się uraczę. Powiem wam, bardzo fajnie tutaj jest. Naprawdę. Fajnie, że można sobie usiąść. O, jacyś ludzie są. Że elegancko. Odpoczywam, lecę dalej. Żegnam się ze Szpiczakiem i z Czechami.
I teraz wracam kawałek tą drogą samą, którą tutaj wszedłem. I tam po drugiej stronie taki najwyższy szczyt. Chyba właśnie tamten. <laughs> No to jest ta Waligóra, spróbuję też tam wejść. Może dam radę, może nie. <laughs> Zobaczymy. Próbuję się w tym momencie dostać właśnie na ten szczyt Waligóra. Fajne tu jakieś takie są tablice na temat tych gór. No i mam tak, albo tędy mogę dookoła i później będę musiał się wrócić, albo tędy przez ruiny owczarni, ale też tu będę musiał troszeczkę się nabłądzić. Widzę, że jest taka droga, która prowadzi tędy na skróty do lasu. Ciekawo się prezentuje ta droga. Nieźle, nieźle. Dojdę do głównego szlaku, a potem w prawkę i właśnie przed sobą już będę miał właśnie te miejsca. Bo tak jakbym poszedł tamtędy, to bym musiał naokoło iść i się wracać, a tu jest niby taki skrót przez las. Bardzo fajny. Prawda? Zastanawiam, gdzie jest ta główna droga. To no zaraz będzie. No, troszkę trzeba było. Nie, no skrócik super. Zobaczmy, ile mamy na Waligórę? 0,8. A, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. No. Tak, troszkę pod górę trzeba było, ale teraz widzę, że <laughs> haha, elegancko i dobrze, dobrze. Skoro już mój szczyt jest niedaleko, to może na tą owczarnię pójdziemy w prawo. To obejdziemy trochę. Słychać, ktoś chodzi. O, tam ktoś jagody zbiera. Nie no, jagódki są spoko. Om, nom, nom, nom. Dobra, dobrze. No i w końcu dotarłem na miejsce. To jest taka tablica. O, te ruiny. Jaki to jest fajny widoczek. Pozwiedzamy sobie. Idziemy tu na dół. O. Nie no, trochę tu z tego zostało. Patrzcie, patrzcie tutaj. O.
No, tylko taki kawałek, jakieś ruiny cegielni, nie? No, ale widzę, tutaj chyba można przejść. O, super. O, no i tutaj jest taki chyba, widzę taki fajny główny widoczek. Nieźle, nieźle. Super. No, ruiny cegielni. Co fajne. Jeszcze na samym końcu jeszcze zostało mi zdobycie najwyższego szczytu tych gór, po których tutaj właśnie sobie chodzę od rana. Nazywa się Waligóra. No i ma tam chyba z 900 coś nawet. A zresztą będzie tabliczka, to się wszystkiego dowiem. O, i tędy mnie prowadzi droga. Przez taki zagajnik. No, w końcu dotarłem na Waligórę 934. Bardzo to dowód.
Tak.
To zrób zdjęcie tego.
Zrobione.
Telefonem?
Ale mamo, ten jest ważniejszy.
No to zrób to telefonem.
Bo jest 2 metry wyższy.
No. Także powiem wam elegancko. No i to by było na tyle. To co chciałem, to byłem. Teraz tylko na dół schodzę, na parking i tyle. W temacie. Powiem wam, że naprawdę bardzo fajna wycieczka. Jeszcze na koniec wam powiem, że wyszło gdzieś tak z 15 km. Cała traska. Ja już sobie wróciłem na parking. Dobra, no to teraz już naprawdę mogę się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, kurde, nie? <laughs> Nara.